Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie różniczkowe drugiego rzędu, które możemy sprowadzić do równania rzędu pierwszego. Czego będziecie potrzebować, żeby policzyć z nami to zadanie? Tablic ze wzorami na całki, kartki papieru oraz czegoś do pisania. Rozpoczynamy. Moi drodzy, na tablicy mamy przykładowe równanie wyższych rzędów, a dokładnie rzędu drugiego. Nadal jesteśmy w równaniach różniczkowych zwyczajnych. I teraz tak, są różne typy równań różniczkowych wyższych rzędów. Jak już wspominałam na początku, te równanie da się sprowadzić do równania rzędu pierwszego. Jak to zrobić? No więc tak, ponieważ po, po prawej stronie mamy y bis, które możemy też zapisać jako d kwadrat y po dx kwadrat, te zapisy są różne, a po prawej mamy zwykłą funkcję x, gdzie nic się nie dzieje więcej prócz tego, że jest coś z x, jakaś funkcja. Więc możemy po prostu, jak się pozbyć pochodnej, zrobić operację odwrotną, czyli scałkować. Czyli żeby pozbyć się pierwszego prima, bo nie możemy się ich pozbyć naraz, to my policzymy sobie pochodną, e, przepraszam, całkę po dx z naszej prawej strony. Czyli teraz spadam do rzędu pierwszego, czyli mam y e, prim i to się równa całka z jeden przez jeden plus x kwadrat dx. Patrzymy sobie w nasze wzory i widzimy, że całka z tego wyrażenia to jest po prostu arcus tangens x plus nasza stała c. I teraz tak, ponieważ ponownie mam sytuację, gdzie po prawej stronie mam funkcję zmienną zależną od x, a c to jest jakaś stała, więc na dobrą sprawę mnie nie interesuje, więc ponownie mogę skorzystać z tej samej zasady, że żeby pozbyć się prima, scałkuję obustronnie przez e, po dx, czyli mój y, teraz spadam już do, do, do samego y, to będzie całka i uwaga, z całego wyrażenia, czyli arcus tangens x dodać c po dx. I teraz tak, ta całka rozbije nam się na dwie całki. Całka z arcusa tangensa oraz całka z c. Ja sobie na dole pozwolę policzyć całkę z arcusa tangensa x, dx, gdyż ta całka jest to taka całka nietypowa, liczona przez części, ale tak nietypowo troszkę. Przez części, czyli mamy u i dv. Z u liczymy pochodną, z dv liczymy całkę. I teraz musimy podstawić dwie funkcje, a my widzimy pod całką tylko jedną funkcję. Wiemy, że tutaj, chociaż nie ma, jest zawsze ukryta jedynka. I ponieważ my nie mamy całki z arkusa, bo inaczej byśmy mogli policzyć to zadanie od razu, więc arkusa tangensa x wpisujemy jako u. Arcus tangens x, pochodna, czyli du, to jest jeden przez jeden plus x kwadrat dx. Natomiast za dv wstawiamy jedynkę, stąd całka z jedynki, całka ze stałej to jest stała razy x, czyli jeden razy x to jest po prostu x. I teraz stosujemy przekształcenie Czyli u razy v, czyli x razy arcus tangens x minus całka z v razy du, czyli x razy jeden przez jeden plus x kwadrat. Jak wymnożę, to będzie x przez jeden plus x kwadrat dx. I teraz musimy do końca policzyć to zadanie, czyli pozbyć się ostatniej całki. I teraz uwaga, żeby zrobić to zadanie, posłużymy się kolejną naszą wiedzą o całkach. Już do tej pory znamy trochę tego, czyli wiemy, że jeżeli mamy całkę z funkcji, na, na mianowniku jest jakaś funkcja f od x, natomiast w liczniku jest jakieś f' od x, czyli pochodna z tej funkcji w mianowniku, to wówczas nasza e, całka jest równa logarytmowi z tej funkcji, która była w mianowniku plus c, wiadomo. I teraz tak, my jak policzymy sobie pochodną z mianownika, to mamy co? Z jedynki jest zero plus dwa x. No dwa x nie mamy na górze, ale mamy x. I teraz możemy sobie dopisać tutaj dwójkę do tego x, ale jeżeli coś dopisujemy, to nie możemy tego zrobić bezkarnie, więc ja przed całkę wystawiam sobie jedną drugą. Dlaczego? Bo jedna druga razy dwa da mi jeden, czyli będzie nadal x, tak jak miałam to na początku. Pamiętajcie, że jeżeli coś dopisujecie, gdybym, gdyby mi tu wyszło trzy x na przykład, czy wyszłoby mi pięć x, to wtedy ja musiałabym dopisać tu piątkę, a tutaj jedną piątą. Także jak pomnożycie, to musi dać Wam jeden. I teraz to dalej równa się yy, x arcus tangens x minus i wiem już, że mogę skorzystać z tej własności, czyli to jest jedna druga logarytm z mianownika, czyli jeden plus x kwadrat plus c. I teraz ostatecznie wynikiem mojego całego zadania jest co? Zapiszę sobie tutaj gwiazdkę, tak żebyśmy do tej gwiazdki sobie na dole wrócili, czyli moja gwiazdka, czyli moja, ta, moja funkcja y, albo po prostu zapiszę sobie y równa się. Całka z arkusa tangensa to jest to, co tutaj mi wyszło, czyli x arcus tangens x minus jedna druga logarytm jeden plus x kwadrat. I teraz plus c nie piszę jeszcze, w sumie powinnam to napisać c jeden, dlatego że tu już mam c, więc sobie poprawcie tutaj i zapiszcie indeks jeden. Natomiast całka ze stałej to jest stała razy x, czyli będzie plus cx i uwaga, plus c dwa. Dlaczego? Bo tu się pojawiło c jeden, tu się pojawiło c, więc tu jest nowy wynik, bo to jest nasza jakby całka inna, to jest ta całka ogólna, więc sobie wpisujemy plus c dwa. I to jest, moi drodzy, wynik naszego, naszej, naszego równania, y równa się, więc poradziliśmy sobie, nie było to takie trudne, wystarczyło mieć wiedzę o całkach i różnych metodach całkowania. Zapraszam do kolejnych części z cyklu Równania różniczkowe wyższych rzędów. Zapraszam na naszą stronę matematyka na plus kropka com kropka p l. Jeżeli macie jakieś pytania, bądź też chcielibyście, żebyśmy umieścili jakieś zadanie na naszym kanale, to wysyłajcie to wszystko na adres mailowy, który jest zawarty w opisie do naszego filmu. Ja cóż, Zachęcam do polubienia filmu i do subskrypcji naszego kanału. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.